Cześć kochani, witam wszystkich spod znaku Barana w czytaniu na czerwiec 2023. Moi drodzy, dzisiejsze czytanie, ja tutaj ledwo zipię, że tak powiem, ale mam nadzieję, że uda mi się je zrobić ładnie, płynnie i będzie wszystko ok. Moi kochani, dzisiejsze czytanie rozpoczynamy tak jak zwykle od czytania z kart wyroczni, potem przechodzimy do rozkładu na miłość dla singli, następnie na miłość dla osób już w związkach, później praca, kariera, finanse, duch, emocje, a na samym końcu czytanie Ty plus każdy znak zodiaku, czyli czytanie badające Wasze relacje z każdym ze znaków, zaczynając od połączenia baran plus baran, później baran plus byk i tak przez cały zodiak aż do ryb. Do każdej z tych części w opisie znajdziecie czasówkę, wystarczy kliknąć w ten stempelek czasowy i on przeniesie Was do odpowiedniego momentu. Jak nie jesteście jakąś częścią po prostu zainteresowani, chcecie coś pominąć, uważam, że to jest fajna opcja. Dodatkowo w opisie znajdziecie różnego rodzaju linki do czytań z serii Wybierz Kartę, ale również kontakt do mnie, więc jeżeli ktoś chciałby umówić się na rozkład prywatny, no to zapraszam, macie tam mojego maila i Instagrama. A teraz już nie przedłużając, zaczynamy i zaczynamy od pierwszej tutaj części, czyli od czytania z karty wyroczni. No dobrze, baranki, zobaczmy, jakie mamy przesłania dla Was na czerwiec 2023. Zobaczmy. I pierwsza karta, jaka nam się pojawia, jest to karta, która również pojawiła się u ryb, bo jest to bogini Iris z przesłaniem o komunikacji, o rozmowach, kontakcie. Mam wrażenie, że tu dla Was, moje baranki, ten czerwiec może być miesiącem, w których odnawiacie stare znajomości, nawiązujecie nowe kontakty. Jest tutaj dużo właśnie rozmów, dla niektórymi nadrabiania zaległości. Jest tutaj ten właśnie element komunikacji, ale pod tytułem nie tylko takiej bezpośredniej komunikacji, ale również mogą odzywać się do Was osoby z przeszłości i na razie będziecie pisali, dopiero później przejdziecie do, nie wiem, spotkań i rozmów takich na żywo, a na razie może być to z lekkim dystansem. Natomiast jest to bardzo, bardzo widoczne, moi drodzy, i myślę, że Wy też się będziecie fajnie odnajdywać w tych rozmowach, też nabierzecie większej pewności siebie, bo bardzo możliwe, że kiedyś z jakąś osobą Wam się no dobrze rozmawiało, ale nie czuliście takiej lekkości, ta osoba się znowu do Was odzywa. No i ta lekkość jest, bo Wy się gdzieś tam troszkę w jakiś sposób zdystansowaliście, dojrzeliście, no i po prostu potraficie prowadzić rozmowę bez stresowania się, ojej, co ja powiem i czy jak walnę jakąś głupotę, to świat się zawali, tak? Nie. Dodatkowo patrzę na następną kartę, jest tutaj potencjał i myślę, że tu może być bardzo fajny potencjał tych znajomości, nowych, starych, starych, nowych znajomości, bo tego się może dużo pojawiać w Waszym otoczeniu. No i tu bardzo, bardzo możliwe, że po prostu z kimś kiedyś nie zatrybiło, a teraz zatrybi.
To jest taka energia trochę może drugiej szansy, tego właśnie spróbowania, że z kimś po prostu przestaliście pisać, nie że pokłóciliście się, nie że darliście koty w jakikolwiek sposób, absolutnie, tylko po prostu gdzieś się wasze drogi rozjechały. A czerwiec daje Wam właśnie nowy potencjał, nowe możliwości odnowienia tego kontaktu, dania właśnie tej drugiej szansy i <clears throat> pozwolenia na poznanie się lepiej, bez właśnie skrępowania, bez takich uczuć, które gdzieś tam nas stresują, tylko tak już na luzie, tak na luzie i myślę, że Wy też będziecie z tego bardzo zadowoleni, bo możliwe, że pierwsze wrażenie i Wy, i ta osoba zrobiliście na sobie takie średnie, a tutaj zaczynacie wchodzić w większe rozmowy i zaczyna to wyglądać coraz lepiej. Jest potencjał. Jest potencjał tych znajomości, tych nowych znajomości, ale zarówno tych starych, nowych, tak? Bardzo ładnie to wygląda. Zobaczmy, co u singli w miłości w takim razie. No i pierwsza karta, pojawia nam się rycerz mieczy, który jest o komunikacji, który mówi nam właśnie o komunikacji. Szóstka różdżek. Tak, i następnie na samym końcu sprawiedliwość. Powiem Wam tak, że Wy jesteście tutaj z siebie wręcz dumni z tego, w jaki sposób potraficie się porozumiewać, w jaki sposób potraficie się komunikować. Wy zauważacie to, że przez wiele, wiele lat gdzieś tam pracowaliście nad tym, a teraz niektóre osoby właśnie do Was wracają i jesteście zadowoleni z tego, jak ogromny postęp zrobiliście właśnie w mówieniu tego, co macie na myśli, w mówieniu tego w taki taktowny, dobry sposób, odpowiedni sposób. To była bardzo długa droga. No i teraz ta komunikacja, mimo tego, że wątpię, żeby kiedykolwiek komunikacja Wam sprawiała jakiś ogromny problem, ale teraz jest bardziej zbalansowana. Teraz wiecie, czy możecie coś powiedzieć, czy to nie za wcześnie, żeby coś takiego powiedzieć, czy to nie na miejscu, żeby coś takiego powiedzieć. Mam wrażenie, że ten filtr też się u Was w jakiś sposób pojawia, bo kiedyś byliście bardzo, no tacy bezpośredni, tacy, dobra, to powiem, nie zważam na konsekwencje, niech się dzieje co chce. A teraz jesteście właśnie bardziej stonowani, wyważeni, dorośliście, moje drogie baranki. Jest tutaj duży progres właśnie, jeżeli chodzi o to. No i nic dziwnego, że jakaś osoba wraca, jakaś osoba gdzieś tam z przeszłości odnawia kontakt z Wami, chce odnowić ten kontakt z Wami i czuje taką potrzebę w ogóle, żeby właśnie gdzieś tam się do Was odezwać. Także nie ma co. Nie ma co tej osoby, nie wiem, blokować czy oddalać się od tej energii, dać szansę, oczywiście, jak nie dacie szansy, to będziecie żałowali, więc to warto jak najbardziej zrobić. Następnie szóstka różdżek i wiecie co, ta osoba na Was patrzy po prostu zupełnie w innym świetle niż kiedyś. Kiedyś myślę, że też było coś takiego, że że ta osoba była Wami zafascynowana, zaciekawiona. Cokolwiek byście nie powiedzieli, to ta osoba po prostu dwa serduszka zamiast źrenic. A potem się troszkę ta znajomość rozjechała, ale teraz to wraca. No i widać, że dalej jest to zaciekawienie, dalej jest to takie zafascynowanie Wami. Dodatkowo uważam, że ta osoba właśnie widzi, jak duży progres zrobiliście, jak się zmieniliście. A mimo tego, że i tak Was lubiła, jak byliście niezmienieni, jak byliście starą wersją siebie, a teraz lubi Was jeszcze bardziej, więc to jest fajna sprawa. No, o sprawiedliwości już powiedziałam, tutaj możecie mieć do czynienia z wagą, no ale przede wszystkim chodzi o ten balans, a tutaj, jeżeli chodzi o barany i wagi, jako że to są znaki przeciwne, to ja tutaj naprawdę bym tę równowagę chciała zachować jak najmocniej, żeby nie przegiąć w żadną stronę, no bo to trochę tak, jakbyście chcieli oswoić jakieś dzikie zwierzę, że tak powiem. To zwierzę jest Wami zafascynowane, zainteresowane, ale jak zrobicie za szybko jakieś kroki albo po prostu o dwa kroki za dużo, to zwierzę po prostu ucieknie w popłochu i znowu będziecie musieli budować relacje od samego początku. Także ten balans musi być, nie róbcie niczego raptownie, właśnie komunikacja, mówcie otwarcie, czego szukacie w życiu, jeżeli wiecie oczywiście, no bo nie wszyscy wiedzą, dajmy za przykład mnie nawet. I myślę, że z tą osobą fajnie to może pójść to w bardzo dobrym kierunku, bo potencjał jest tutaj bardzo duży. Ale się zająkałam, przepraszam Was strasznie, ale jak słyszycie, moje gardło nie jest w <laughs> najlepszej formie i ciężko jest mi czasami, wiecie, wypowiedzieć to, co myślę. Dobra, przechodzimy do czytania dla osób w związkach i tu pojawia nam się Królowa Pentakli, następnie Królowa Różdżek i Piątka Mieczy. Tu też jest dużo komunikacji. Tak, jak ja dałam czytaniu dla ryb właśnie komunikacja jest istotą, to tutaj jeszcze to bardziej widać, bo nie dość, że zobaczcie, że mamy Królową Pentakli, Królową Różdżek. To są dwie różne królowe. One, no wspólnym mianownikiem jest to, że są królowymi, są pewne siebie i zdecydowane, ale powiem Wam, że one są bardzo, bardzo inne, tak? Ta królowa jest racjonalnie myśląca, ona nie podejmuje pochopnych decyzji, stara się właśnie mieć głowę na karku. Ta królowa, no ona jest myśląca pasją, jakimś pożądaniem czasami i tym podobnymi aspektami. I wydaje mi się, że to możecie być Wy i Wasz partner, bo wasz partner, Wy i Wasz partner, tak? Bo tutaj ta konfiguracja jak najbardziej gdzieś tam się pojawia. No i powiem Wam tak, że jeżeli nie postawicie na komunikację, a brakuje tutaj królowej mieczy, która jest właśnie stawiająca na komunikację, no to myślę, że jedna osoba może być właśnie cicha, taka zdystansowana, nie chcę powiedzieć za dużo, a druga osoba, no myślę, że to możecie być Wy, znowu gada zbyt wiele i jest taka, dobra, nie, tak, tak, tu, to, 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 to i bardzo dużo rzeczy po prostu chciałaby zrobić, osiągnąć. No i czasem właśnie są takie bezmyślnie powiedziane rzeczy, absolutnie nie z perspektywy, nie z poziomu złych intencji, Tylko po prostu z poziomu takiego narwania, tego, że już teraz działajmy. No i jak tej komunikacji zabraknie, tak, no to pojawi nam się piątka mieczy, bo piątka mieczy to już pokazuje nam kłótnię. Więc jak nie zareagujecie szybko i nie powiecie, <coughs> przepraszam, o co Wam chodzi, od razu, to doprowadzicie do momentu, w którym po prostu się będziecie ścierać, tak? Będziecie jak kosa o kamień. Jedno chce jedno, drugie chce drugie. Żadne nie chce ustąpić. No i niestety będzie tutaj więcej chaosu i więcej nieprzyjemności. Ale te sytuacje, właśnie komunikacja i tak dalej, no jesteśmy w stanie temu zapobiec albo zminimalizować. Piątka mieczy to jest taka karta, która raczej już jest tak skrajnie postawiona, tak? Że tutaj więcej kłótni niż potrzeba. Ale mam nadzieję, że nabierzecie takiej ogłady, tego, że no trzeba posłuchać tej drugiej osoby, bo może częściowo ma rację. Nie musi mieć racji całościowo, ale warto gdzieś tam porozmawiać i znaleźć wspólny mianownik, albo przynajmniej postarać się ten wspólny mianownik odnaleźć. Tak to widzę, związkowcy. Zabieram karty. Przechodzimy do czytania na pracę, karierę, finanse. I tutaj tak, król ziemi, następnie ósemka ziemi, czyli mam pentakle, pentakle i szóstka wody. No powiem Wam tak, nie zdziwiłabym się, gdybyście dostali w ogóle jakiś, nie wiem, zapomogę finansową od kogoś bliskiego, może od rodziców. Jest tutaj jakiś tam, powiedzmy, zastrzyk gotówki, ale wydaje mi się, że tak czy siak Wy nie jesteście w złej pozycji. Może Wam trochę zabraknąć może w ten sposób do czegoś, może macie większą inwestycję i właśnie gdzieś tam potrzebujecie tego wsparcia. No i myślę, że to wsparcie od najbliższych będzie i raczej tutaj bym stawiała na finanse niż na jakąś samą karierę, bo Wy dążycie do stabilizacji finansowej, do stabilizacji materialnej, tego, żeby się nie zastanawiać, co przyniesie jutro i czy będę mieć za co, nie wiem, zrobić opłaty, cokolwiek. Zależy Wam na tym bardzo. No i szukacie właśnie rozwiązania, które będzie dla Was zarówno przyjemne, jak i dochodowe. I myślę, że tutaj, jeżeli czas, może ktoś z Was właśnie planuje otworzyć własny biznes albo założyć coś zupełnie swojego, założyć kanał na YouTubie, pójść w jakieś tam media społecznościowe, to wiedzcie, że macie naprawdę duże wsparcie. Z tym, że to będzie proces, tak? Bo ósemka ziemi, ósemka pentakli raczej mówi o tym, że powoli, powoli budujemy, tak? Budujemy się, budujemy markę, budujemy Budujemy nasz biznes. Mamy wsparcie, tak? Mamy wsparcie, ale też mamy głowę na karku, a to jest bardzo ważne. W ogóle barany są bardzo przedsiębiorczym znakiem, tak? W końcu cesarz Wam przyświeca, jest to karta wasza urodzeniowa. Więc myślę, że no to jest sama pozycja lidera, tak? Zresztą baran rozpoczyna cały zodiak, więc to też mu daje pozycję lidera. Więc wy wiecie, czego chcecie, z tym, że no czasami po prostu podejmujecie zbyt szybkie decyzje. Natomiast potencjał jest tutaj naprawdę nieograniczony i macie ogromne wsparcie, więc jeżeli myśleliście o właśnie założeniu czegoś nowego, pójściu w kierunku zarówno pasji, jak i właśnie dochodowości, no to jest dobry moment. To jest bardzo dobry moment, żeby coś zacząć, żeby zacząć działać i żeby właśnie odnaleźć swoją stabilizację materialną. Tak to widzę, moje drogie baranki, jeżeli chodzi o pracę, karierę, finanse. W tym wypadku poniekąd to i trochę tego i trochę tego liznęłam. Przejdziemy do czytania na ducha i emocje. I pierwsza karta, jaka nam się pojawia, to siódemka mieczy, następnie dwójka pentakli i księżyc. Och, problemy z zaufaniem, moi drodzy. I to nie tylko z zaufaniem innym, tak, ale też z zaufaniem samym sobie. No, siódemka mieczy jest trochę taką kartą właśnie złudną, tego, że ktoś nas oszukuje i wy macie przeczucia, że ktoś nie jest z wami szczery, ale dalej wątpicie w te przeczucia. To nie jest tak, że macie przeczucie i jesteście pewni, że tak naprawdę jest i że ta osoba naprawdę jest nieszczera, tylko zastanawiacie się. Księżyc Wam w tym nie pomaga, bo księżyc jest też kartą iluzji, ale też kartą intuicji. Więc ufajcie tej swojej intuicji jak najbardziej. Jeżeli czujecie, że coś jest nie tak, to może nie tak, że o, na pewno mnie oszukujesz, jak możesz i tym podobne, ale ja bym poszła właśnie w taki zdrowy dystans, że może nie wszystko mówić, może nie opowiadać wszystkim po prostu, co macie w planie. No i wtedy myślę, że można na spokojnie sobie funkcjonować. Dodatkowo, ja to mówiłam przy którymś ze znaków, albo w tygodniówce, nie pamiętam. To też mi przywiodło właśnie ta część czytania, przywiodła mi na myśl to, co ostatnio widziałam gdzieś tam na TikTokach albo coś w ten deseń, że dopóki nie zaczniecie czegoś robić, to się tym nie chwalcie. Jak zaczniecie, nie wiem, mieliście plan, żeby zacząć malować, dajmy na to. No i chcieliście zacząć malować, ale zaczynacie opowiadać o tym po prostu wszystkim. No i co? I finalnie nie zaczęliście malować, tak? Albo zaczęliście się z kimś spotykać. Wszystkim opowiadacie, och, jak cudowny, jaki on jest fajny, jaka ona jest cudowna, piękna i och. No i nagle zaczyna się wszystko rozjeżdżać. Może to nie jest głupie, może to nie jest głupie, no bo pamiętajcie, że to takie złe oko istnieje. Warto się z tego oczyścić jak najbardziej. Właśnie oczyszczanie jajkiem, no ja tutaj gorąco polecam. Zresztą robiłam filmik, zapraszam do obejrzenia. Więc ta wasza intuicja, że coś tutaj nie gra, coś tutaj się nie dzieje tak, jak powinno, jak najbardziej może Wam podpowiadać prawdę. No i po prostu uważajcie. I dopóki nie zaczniecie działać, to się po prostu nie chwalcie. Tyle jeżeli chodzi o czytanie na ducha i emocje. <clears throat> No i przechodzimy do czytania Ty plus każdy znak zodiaku.
No i pierwsze połączenie, baran plus baran. I tu pojawia nam się siódemka pentakli. Do baranów musicie mieć anielską cierpliwość. Myślę, że każdy z nas musi mieć do baranków anielską cierpliwość, ale no tutaj wyjątkowo, bo wy jesteście narwańcami, baranki są narwańcami, no i te wasze energie nie balansują się. Ja rzadko kiedy widzę w ogóle przyjaciół spod znaku barana, obydwie strony spod znaku barana, bo raczej chyba więcej starć w takich wypadkach jest niż współpracy, powiedzmy. Więc ta cierpliwość jest naprawdę kluczowa. Następnie mamy byka i przy byku pojawia nam się as różdżek. To może być nowy, stary początek, tak jak mówiłam wcześniej, ale no przede wszystkim w relacjach powinno być naprawdę w porządku. Jest dużo pasji, jest dużo zainteresowania, tego, że i byk się Wami interesuje, i Wy interesujecie się tym, co się dzieje u byka i jest to takie naprawdę szczere, naprawdę bardzo, bardzo ładne. Motywujecie się wzajemnie, napędzacie się wzajemnie. Macie fajną osobę właśnie spod znaku byka w swoim otoczeniu. Następnie mamy bliźnięta. Okej, bliźniaki mogą wyjść z jakąś nieoczekiwaną ofertą, propozycją. Możliwe, że to będzie propozycja współpracy, może będą chcieli... Mogą też chcieć pożyczyć od Was pieniądze, albo będą pożyczali Wam pieniądze. Tutaj te transakcje właśnie mogą mieć miejsce. Natomiast jest przede wszystkim to karta oferty, możliwe, że też sprzedania jakichś dobrych newsów, może Wam coś bardzo, bardzo miłego powiedzą. Także bądźcie otwarci, z bliźniętami powinno być w porządku, nie powinniście się przejmować. Następnie mamy raka. No i z rakiem jest sielankowo, jest tutaj taka karta właśnie tego happy endu, tak? Wszystko się układa, wszystko jest pięknie, cudownie, korzystajcie z tej energii. Przy rakach czujecie się właśnie komfortowo, czujecie się jak w domu. Ja przy tej karcie po prostu mam to powiedzenie, po polsku nie ma to jak w domu chyba po prostu. Po angielsku jest home sweet home. I mam wrażenie, że właśnie to idzie z tym wszystkim. Jest ten happy end, jest ten dom, jest Wam po prostu komfortowo przy raku. Nie macie żadnych stresów. To jest troszkę dla Was tak, jakbyście cały dzień się stresowali, wracacie do tej osoby i po prostu cały stres z Was spływa. Taki kojący wpływ ma na Was osoba spod znaku raka. Dobra, lecimy do lwów i tu pojawia nam się wisielec. Cokolwiek lwy powiedzą, możecie rozumieć w drugą stronę. Lwy Wam mówią, nie, wszystko jest dobrze, to wcale nie oznacza, że wszystko jest dobrze. Lwy Wam mówią, nie, nie, nie spotykajmy się, coś tam, to wiecie, że coś się dzieje. Naprawdę, bądźcie tacy zaalarmowani. Z racji tego, że lwy mogą właśnie nakładać dobrą maskę do złej gry. Więc czytamy wszystko troszkę na opak. Też intencje lwów możecie czytać troszkę inaczej niż, nie wiem, te lwy Wam faktycznie mówią i się z Wami dzielą. Dodatkowo, wisielec jest również kartą poświęceń, więc bardzo możliwe, że coś będziecie musieli zrobić dla lwa. W jakiś sposób się poświęcić. Może to będzie coś niefizycznego, typu cierpliwość, będziecie musieli poświęcić trochę cierpliwości, troszkę czasu lwom, ale no miejcie po prostu to na uwadze, żeby być uważnymi, takimi zaalarmowanymi, jeżeli chodzi o lwy, bo coś się tam może dziać i będą Was potrzebowali, nawet jeżeli będą mówili, że nie. No. Dobra, lewki są, mamy panny. I mamy panny, tutaj pojawia nam się ósemka pentakli. No z pannami o czym rozmawiamy? O perfekcji, o perfekcjonizmie, o tym, że no dążymy do tego, żeby było jak najlepiej. Staramy się przy pannach być taką, jakby nie było, najlepszą wersją siebie. I okej, no wiadomo, czasami no to tylko pozory, tak? Ale to nie zmienia faktu, że panny Was też motywują do tego, żebyście szli dalej, żebyście się bardziej rozwijali. I sama taka osoba właśnie spod znaku panny jest w stanie Was bardzo, bardzo zmotywować do dalszego działania i do no, albo kontynuowania czegoś, tak? Więc tutaj panny też dbają o Was, natomiast to nie jest takie, że tak, działaj, tylko dają Wam dużo do myślenia, żebyście to Wy podjęli tę decyzję, a nie panna za Was. Dobra, <clears throat> mamy wagi i tu pojawia nam się sąd ostateczny. No, wagi bardzo możliwe, że będzie im łatwo Was osądzać, będzie im łatwo powiedzieć, a no bo Ty nic nie wiesz, a no bo to, nie wiem, nie Twoja sprawa, a bo Ty nie znasz się na tym, a jak Ty mogłeś tak zrobić, a dlaczego tak nie zrobiłeś. Tutaj widzę dużo takiej roszczeniowości trochę, ale też właśnie wchodzenia w paradę. Wchodzenia w paradę jak najbardziej. W ogóle zresztą te fanfary tutaj, czy tam cokolwiek, jakkolwiek to się nazywa, to trochę mi właśnie przypominają tę paradę, więc tutaj myślę, że waga może Wam wchodzić po prostu w paradę. Umyślnie? Poniekąd umyślnie, nie wiem, te wagi nabrały takiej pewności, że nie wiem, poczuły się silniejsze niż baranki. Nie wiem, co tu się dzieje, ale uważamy na tę energię. Dobra, mamy skorpionsów i okej, skorpionsy mogą się od Was dystansować. Skorpionsy może potrzebują czasu. Pamiętajcie, że między Wami takim wspólnym mianownikiem jest planeta, tak? Bo <coughs> przepraszam, i skorpionsy, i barany są rządzone przez Marsa. Więc może być tutaj dużo starć, może być tutaj tak wręcz dużo wojny między Wami. Natomiast trzeba wiedzieć, kiedy z tej sceny zejść, trzeba wiedzieć po prostu, kiedy się zdystansować, żeby nie przegiąć, żeby nie było za dużo tego wszystkiego. No tu bardzo, bardzo uważamy, jeżeli chodzi o energię Skorpiona. I myślę, że Skorpion tutaj będzie też taki, że dobra, ja zmykam, oddalam się, bo za dużo, za dużo, za dużo, nie? Dobra, lecimy do Strzelców. <clears throat> I u Strzelców jest król różdżek. No myślę, że tu może być próba siły, bo obydwie te energie są bardzo potężne. Myślę, że Wy wciąż jesteście bardziej tutaj utożsamiani z królem różdżek, natomiast strzelec też pokazuje te swoje strzały, czy tam rogi, czy cokolwiek i też ten charakter, tego charakterku trochę nabiera.
Mimo tego, że Wy no, nie dajecie sobie wejść na głowę, ale mogą być momenty, w których strzelec będzie bardzo usilnie próbował się na nią wdrapać. Pamiętajcie, żeby o tym rozmawiać. Pamiętajcie o tym, że warto czasami dać komuś przejąć kontrolę, tak żeby zobaczyć, tak żeby ta osoba zobaczyła, czy się do tego nadaje. No i myślę, że ze strzelcami może być tutaj próba siły, ale nic złego, nic się nie będzie złego działo. Dobra, lecimy do koziorożców. I z koziorożcem pojawia nam się sprawiedliwość. No z koziorożcem gładko, prosto, bez większych wybojów po drodze, z dużą dozą zrozumienia dla siebie. Jest to taka zbalansowana relacja. I wiecie co? Ja bardzo często widzę pewne takie korelacje między koziorożcami i właśnie baranami, zaczynając od tego, że bardzo często jak widzę nie kapłana, tylko cesarza, który jest utożsamiany z baranem, to mam wrażenie właśnie taki szef, tak, a koziorożec mi się znowu z szefem kojarzy. Więc jest tutaj między Wami, mimo tego, że macie inne żywioły, mimo tego, że bardzo czasami się różnicie, macie inne poglądy, to w pewnym momencie zauważacie, jak bardzo jesteście do siebie podobni. Mimo tego, że jesteście super różni, ale te podobieństwa też są widoczne. Dobra, lecimy dalej. Był koziorożec, mamy wodnika. I pojawia nam się tutaj karta diabła. Na wodniki uważamy. Na wodniki uważamy. Bardzo możliwe, że pojawią się sytuacje, w których wodniki będą kręcić, coś tam kombinować. Wiecie, cwaniaczki, cwaniaczki. Także uważamy na to, bo to jest energia manipulacji, to jest energia toksyny, więc nasze wodniczki mogą być właśnie toksykami. Uważamy na to, bo nie chcemy się w to wszystko wmanewrować, a później żałować, że no nie pomyśleliśmy i daliśmy się po prostu zwieść, tak? No i z rybami mamy szóstkę różdżek. Ta szóstka jest repetytywną energią. Jest to energia sukcesu, zwycięstwa, ale mam wrażenie, że ryby patrzą na Was takimi maślanymi oczami. Są, wiecie, serduszka zamiast źrenic, tak jak mówiłam. I jest tutaj właśnie dużo takiego uwielbienia, tego, że o Boże, jak ten baran sobie radzi. Och, jak ja bym chciał być taki jak baran. No i czuję tutaj taką troszkę energię wielkich fanów i jakiś grupis albo coś w ten deseń prawie. Może nie aż tak. Ale trochę tak to wygląda, że ryby są po prostu Wami zafascynowane i myślą o Was w superlatywach. Moi drodzy, tyle na dziś. Dziękuję Wam bardzo. Dziękuję wszystkim, którzy zostali do samego końca i oczywiście widzimy się w kolejnych czytaniach. Do zobaczenia.